<gasps> Ej, nie zrobiłaś tego! To za dużo, to niezdrowo! Muszę cię poprosić o opuszczenie tego miejsca. Nie! Hejka! Zawsze jak gramy w Simsy, no to robimy sobie rodzinkę, potem dom, no i sobie żyjemy w tym domu i tam jakiś scenariusz jest. A dzisiaj zostaniemy takim dzikim lokatorem. Stworzymy sobie takiego typowego sima pasożyta. I ten sim nie będzie miał swojego domu, bo nie będzie chciał mu się go wybudować i ogarniać, tylko on pójdzie do najbliższych sąsiadów, wbije im na chatę i zamieszka z nimi. I tak długo będziemy u tych sąsiadów mieszkać i wykorzystywać ich, dopóki nas nie wygonią z domu. I zrobiłam kilka ankiet. Właśnie widzicie pierwszą z nich tutaj, a pytanie brzmiało: typowy pasożyt i cwaniak to? Babka, facet, zależy od osoby, nie płci. Po prostu nastolatek. Najbardziej plusowana opcja to jest opcja trzecia, więc uznaję tutaj, że do mnie należy ten wybór płci i ja sobie wybiorę babkę. Troszeczkę taką przy sobie. No i nasza główna bohaterka musi być leniwa, a leniwe osoby raczej nie chce im się golić, więc dam jej takie owłosienie gdzieniegdzie. Owłosione nogi, kilka pryszczy, oczywiście krzywe zęby. Chcę, żeby miała takie chytre oczy. O właśnie, takie lekko przymrużone, jakby coś ciągle knuła. Spójrzcie na to, jak taki uśmieszek mocno zmienia. Teraz tak ona się tak uśmiecha, tak jakby, wiecie, tak podstępnie. Fryzura potargana, jakby sama sobie te włosy obcinała. O, takie spięte taką, wiecie, taką spinką. Bardziej jej pasują brązowe łachmany, ale też nie do końca, żeby nie wyglądała na bezdomną, tylko na taką po prostu niechlujną. Laczki, serio. Żaden sim nie chodzi w laczkach, nigdy. Oczywiście brud musi być, żeby na pierwszy rzut oka nie było widać, że ona brudna łazi, tylko dopiero jak po bliższym poznaniu. Jeśli chodzi o zimę, to tutaj nie ma tego brudu na twarzy, bo śnieg wszystko wymył, ale są inne outfitki. Zrobiłam jej prześwietne stroje pasujące do tego charakteru. Właśnie, trzeba nadać jej imię i ja już wymyślałam, że będzie miała na imię Gocha. Myślę, że najlepszą cechą tutaj będzie sąsiedzka powierniczka. Niechlujna, musi być leniwa. I ja tutaj zrobiłabym coś totalnie szalonego i dam jej cechę wysokie wymagania, że będzie taka bezczelna jeszcze do tego. Przejdźmy sobie do kolejnej ankiety i tutaj zapytałam Was, lubię sąsiadów z Wierzbowej Zatoczki, Henford on Bagley, Winterburg oraz Sulani. No i tutaj Wierzbowa Zatoczka wygrywa, więc właśnie tutaj się wprowadzamy. Gocha pasożyt! Jej! Witamy Cię w świecie simowym. Wybierz liczbę i wybraliście 5, więc odliczamy od lewej strony. Raz, dwa, trzy, cztery i tu nie ma żadnej rodziny, więc 5! O matko! Nie grałam tą rodziną i nie znam nawet jej za bardzo, ale widzę, że to jest na pewno rodzina wielopokoleniowa i mamy farta, że przed domem stoi seniorka. Ej, seniorów łatwo jest po prostu do siebie przekonać, tak mi się przynajmniej wydaje. Dzień dobry, jestem nową sąsiadką, przyszłam do pani na kawkę. O, zobaczcie, od razu jej się podoba, jak plotkujemy z nią. Zapukajmy do drzwi. O, Chwali się, że ma telewizor, możemy poglądać. Widzę tutaj jakąś małą dziewczynkę. Fajnie byłoby znać wszystkich domowników. Ej, kochani, to jest dzień pierwszy, dzień pierwszy. Mam nadzieję, że pierwszego dnia nas nie wyrzucą, bo wtedy będzie mi wstyd po prostu. Ale trzeba przyznać, że Gocha charyzmę ma, bo one ją słuchają jak po prostu zaczarowane. Ej, zobaczmy sobie w ogóle ten dom w międzyczasie. Jest ogromny. Łazienka. Tu jest kuchnia, jaka wielka, super. Mają grilla! No i tu jest sypialnia. O, tu jest chyba matka. Tu jest druga sypialnia, taka różowa. Tu jest dodatkowa łazienka. No i tu jest pokój dziecka. Wiecie co? Weźmy sobie chyba tą sypialnię. Prawa strona łóżka do Gocha. Czajcie? Przyszliśmy poznać ojca, głowę rodziny i tak sobie myślę, że okej, że może byśmy trochę z nim poflirtowały, wiecie, i to by był taki mini romans. Ja nie mówię, że zaraz tam rozbijać rodzinę, chociaż kto wie, jak się życie potoczy, ale żeby po prostu trudniej było jakby co im nas wyrzucić. O, przyszła ona, czujna jest, słuchajcie, przyszła, patrzy, co robimy, z kim gadamy. Jezu, ile ich tutaj mieszka? Jeszcze jakiś stary piernik tutaj przyszedł, no pełno kurde ludzi w tej chacie. Powiem wam, że trudny mi dom wybraliście, kochani, naprawdę, za dużo tych simów. Przyszliśmy sobie do nich do chaty, do sąsiadów i gramy w simsy. Mamy pierwszy problem, a mianowicie głód nam doskwiera. Tosty z serem spróbujmy zrobić. A raczej nie powinno być spiny, bo każdy jest zajęty i robi jakieś inne rzeczy. I nikt raczej nie schodzi na dół. Tak? Nie schodzi się na dół? Akurat schodzą na dół. Dobra, ej, musisz przerwać tą akcję. Dobra, nie, jeszcze nie, jeszcze nie zeszły. Obawiam się, że ta Alice może się do nas spiąć o to, że gotujemy w jej kuchni. Więc w tym momencie musisz przerwać to, co robisz i udawać, że wcale nie gotujesz, że po prostu to ktoś inny. Tak, poszła do kuchni. Jaka cwaniara. Teraz wyszła na zewnątrz. Ej, czy ona będzie coś grillować? O, jak super! Nie musimy nawet gotować. Ona coś przyrządzi. Idziemy do niej zagadać. Poprawmy jej humor. Mam nadzieję, że zrobi jakiś gulasz albo hot dogi. A wylewa na ten grill w ogóle, tam się pali. Aha, ja widzę, że ona jest super zaawansowana w gotowaniu.
I am Jose Mourinho.
Ej, schowała to do ekwipunku. Widzieliście to? Nie chce się z nami podzielić. Ale Franca. Ej, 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 kolejny, kurde, <laughs> ty kucharz, zobaczcie na to. A to były nasze tosty z serem. Dobra, ale my dużą porcję przygotowaliśmy. Siema, co tam gotujemy, sąsiedzie? Coś dobrego? Tosty z serem. Super, akurat miałam na nie ochotę. Ej, poflirtujmy teraz z nim, bo jest ku temu dobra okazja, bo tutaj nikogo nie ma w kuchni, a ona sama to je, czajcie? Schowała sobie do ekwipunku, pomimo tego, że ma wiele porcji i sama wpierdziela. Mało tego, ja zawołam wszystkich na posiłek. Taka będę, słuchajcie, swobodna w tym domu. No i jedzonko załatwione.
Jest gituwa. Ty, dla dziadka nie było miejsca przez nas i poszedł tam sam jeść. Normalnie przyrządzimy sobie ulubionego drinka, a co tam? Tak trzeba żyć, widzowie, słuchajcie, nie na swoim. Pije sobie winko, gra na telefonie, ogląda ich telewizję. No dobra, to my idziemy sobie skorzystać jak mucharadża z naszej prywatnej toalety. Idziemy spać w naszym łóżku. O kurde, jak można się tak zachowywać? Proszę przestań. Ona nam zabrania spać. Ej, bo my dostaliśmy jedno ostrzeżenie. Ej, nie możemy tak robić, bo naprawdę będzie mocny przypał, jak nas wywalą, bo chyba za drugim ostrzeżeniem nas wywalają z domu. No dobra, no to idziemy sobie spać na kanapie. Ej, zapytajmy go, co sądzi o swojej żonie. A Gocha dowiedziała się, że Eris jest niepracującym tatusiem. Boże, najgorsza rodzina na świecie. Nie dość, że dziadkowie będą cały dzień w domu, to jeszcze on jest bezrobotny. Alice i ja będziemy ze sobą na dobre i na złe. Wzięliśmy ślub. Tak, takie małżeństwo. A czyimi tostami z serem się zajadasz, co? Naszymi. Skłammy na temat kariery zawodowej, żeby mu zaimponować. O, że jesteśmy pilotem, ona mu mówi, no, super pilot. I pieniądze, o tak, tyle pieniędzy zarabiamy, tak. A się przesunął. Okazało się, że on jest materialistą i nie pracuje, czyli on leci na kasę i teraz on będzie leciał na nas. W ogóle jaka ta rodzina jest leniwa. Oni cały czas jedzą te tosty z serem, które tam przyrządziliśmy. <gasps> Czy ona właśnie się zesiusiała? Owszem. I to chyba nie pierwszy raz, sądzę po ich reakcji. On wchodzi w tą kałużę moczu swojej żony. No już jesteśmy najlepszymi psiapsi, robimy sobie razem drzemki. No przydałoby się teraz coś zjeść, więc może zróbmy grilla sobie. <gasps> Ej, nie zrobiłaś tego! Ugaś się! Odejdź! A, dobra, ugasiłaś. Jezu, ale z ciebie mózg, nie? Operacji. Dobra, idź się teraz umyj jeszcze raz. Chciałam wam powiedzieć tylko, że my zrobiliśmy wcześniej fasolkę po bretońsku, jakąś kiepską i oni ją normalnie jedzą. Musi być naprawdę smaczna. Nie wyrzucaj tych śmieci, no co ty, w ogóle nie będziemy tu sprzątać. Ale zjedzmy sobie romantycznie, weź porcję razem z nim, walić resztę rodziny. O nie, on nie chce, dobra, dobra, przestań. Później będzie lepszy moment ku temu. On chce zostać naszym najlepszym przyjacielem, no jasne. Chyba coś mi się w małżeństwie psuje, bo nagle córka śpi z tatą w łóżku. O nie, Gocha mu wchodzi do wyra. Ja zapomniałam, że my mieliśmy tu... Jak można się tak zachowywać? Boże, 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 Boże. Ej, a co on w pampersie śpi? Gocha, ty w ogóle jesteś geniuszem jakimś. Czemu? Weź pochwal pampersa, że ma ładny strój. Patrzcie, tak to się robi, podrywamy go. Ej, ale flirtować chcę. Poflirtowaliśmy, dawaj jeszcze raz. Patrzcie, normalnie śpi w łóżku i już mamy drugi dzień za sobą, kochani. Już 2 dni u nich żyjemy jako pasożyty. Teraz zaczynamy dzień trzeci.
Ok, co za dużo, to niezdrowo! Muszę cię poprosić o opuszczenie tego miejsca. Nie! Flirtuj! Czekaj, czekaj, nie, nie wywalaj nas! Może da się jeszcze to jakoś zatrzymać. Ej, nawet nie podszedł do naszego łóżka. My spaliśmy tutaj kilka godzin, zanim on znowu zareagował. Poza tym jest już nowy dzień. Nie krzycz na nas! Czajcie bazę? Jaki kurde koleś. Ej, ale siedzimy póki co, jeszcze nie wyszła. Ej, ale w ogóle ona nie wyszła z domu. Więc ja nie wiem, jak ja mam to traktować. Czy ja mam zakończyć już ten odcinek i challenge, czy siedzieć w tej chacie teraz. Bo ona powinna normalnie wyjść z domu, jak ją wyrzucił, ale ona sobie poszła do łóżka. Ukryj się przed wszystkimi. <laughs> Zadziałało! Dobra, to ja siedzę i kontynuuję w takim razie. My potrzebujemy miłości. Ten chłop nas ciągle odrzuca, potrzebujemy kogoś poznać. Ej, poznaliśmy jakichś ziomków i teraz wprowadzimy ich normalnie do nich do domu, nie? Bo nadal jesteśmy tutaj gośćmi, możemy sobie chodzić po domu, więc idziemy nawet tylnym wejściem, jak do siebie, słuchajcie. I może zrobię im drinki. Normalnie czujemy się jak u siebie. Pierwszy pocałunek Gocha. Poznała sobie jakiegoś fagasa i go zawołała do sąsiadów do domu. Ej, zróbmy z nim barabara tutaj. Jestem ciekawa, czy będą jacyś źli, ale najpierw poprośmy go, żeby został naszym chłopakiem. Bo czemu nie? Zgodził się. W łóżku tutaj robią barabara. Ale jazda. My już normalnie z nimi mieszkamy, nie? Ona sobie chodzi w piżamie cały dzień u nich w chacie. Ja chciałam wam pokazać, jaki syf im zrobiliśmy, tylko wszędzie jest praktycznie brudno. Ona się teraz odważyła i z nim flirtuje, a on spoko, nie? W sumie czemu nie? I tak sobie myślę, że zróbmy pierwszy pocałunek, najwyżej nam odmówi. On nie odmówił przy swoim teściu! Będzie nas całował. Teściu jest zdezorientowany. Robią normalnie barabara. O kurde, nasz chłopak tu przyszedł. Ale chyba nie widział. A, chcę zostać najlepszymi przyjaciółmi z Gochą. Czemu nie? My nie mamy wstydu jakby co, nie? Oni sprzątają po nas. Ej, nie wiem, co to znaczy, ale możemy naszego chłopaka zaprosić tutaj na noc. Zróbmy to. Nocleg u ciebie brzmi świetnie. To nie jest nasz dom, nie? Ale widocznie to nie przeszkadza. Ej, kurde, ale nam ten głód szybko spada w ogóle. Tak trzeba żyć, widzowie. Na garnuszku <laughs> naszych sąsiadów. No nie, no patrzcie, kurde, idzie nas okrzyczeć, że nie mamy się kąpać u niego w domu. Ach. A nie. On chce pójść o krok dalej. Czy zostanie jego dziewczyną? Pewnie! No jasne, że tak. Aha, spierdziała się właśnie fujka. Naśmiecił ktoś. No właśnie, kto? <gasps> Gocha zaciążyła. Nie wiadomo z kim. O nie, ale przypał. I co my teraz zrobimy? To by się zgadzało, czemu taki głód jej rośnie. Boże nie, oby nie zaciążyła. Bo to będzie trudno. Nie. Ej, trzeba go obudzić i mu powiedzieć, że to jest jego dziecko, nawet jak nie jest jego dziecko. Wstawaj, mam dla ciebie wiadomość. Muszą się dowiedzieć, gdzie usiądziemy. W salonie porozmawiajmy. Poważna rozmowa. Dziadek z kanapką idzie. Czas ukazać nagą prawdę. Obściskiwać się z nim przy nich wszystkich, żeby zobaczyli, co się tutaj stało w tych pokojach, kiedy oni o tym nie wiedzieli. To będzie straszne. Co za chwilę się stanie, to będzie straszne. Dobra, oni się całują. Dobra, ona się wkurza.
Córka protestuje, a babcia udaje, że nic nie widzi. Spoliczkowała go, tak jest, dobrze, należało mu się. Jaka zła. Podziel się wieściami odnośnie tego, że jesteś w ciąży. Oni muszą wiedzieć. Jestem w ciąży. Z tobą.
Bishi Panoisa Moikaform, huh?
Zigafuni.
Bluggy Bloony Nagama.
On nam nie wierzy. No śpimy razem. Jest dobrze, śpimy razem. Ona się trochę wyśpi, bo no strasznie to było. Aha, on wyszedł i nie wyrzucił jej tym razem. Także dobrze, dziadek przyszedł przez pokój do kibla i też jej nie wyrzucił, że z jakiej racji ona śpi. Więc może znaleźliśmy sposób na to, żeby spać bez problemów. Zobaczymy. Ej, swoją drogą dziwnie jest brać kąpiel przy swoim teściu. To są jakieś dziwne relacje u nich. Normalnie śpimy prawie do rana. Muszę ją obudzić, żeby zjadła. Przespaliśmy pierwszą noc i to jest, kochani, piąty dzień, kiedy żyjemy na garnuszku naszych sąsiadów. Ej, ten challenge wszedł na wyższy poziom, bo nie tylko my tutaj u nich mieszkamy na ich garnuszku, ale również nasz boy, który się normalnie u nich kąpie, jakby był u siebie. Aha, ten mu wlazł do łazienki.
Boo! Washaboo!
To było bardzo dziwne. Brand właśnie postanowił się nam oświadczyć. No jasne. Teściowa nas chwali, że dobrze gotujemy. Coś mi się wydaje, że ona by wolała nas za synową. Kochani, zrobiłam specjalnie intrygę i wezwałam je na Barabara, oczywiście z jej mężem cały czas, bo zdziwiłam się, że ona jeszcze z nim nie zerwała i oni nadal są małżeństwem. A oni zastygli, oni udają, że nic nie robią, żeby nie było przypału. Za późno, ona już was widziała. Ale będzie miał koleś zdziwienie, jak wyjdzie spod tej kołdry. Nie, on chyba poszedł. Nie, on wychodzi. Dobra, my śpimy, on wychodzi. Dobrze. Ale wkurzona wyszła. Przekonaj do porzucenia współmałżonka. W sumie czemu nie? Przynajmniej ta baba by nam nie przeszkadzała w życiu. Zgodził się. Ej, zrobią to teraz przy nas? O kurde, ale normalnie go dwa razy spoliczkowała, jaka jazda. I co mówi Erik o swojej żonie? Ona nie wydaje się zbyt interesująca. Wow. Zaczął się poród, kochani! Zaczął się poród, musimy jechać. Bierzemy sobie oczywiście Erika. O, od razu jest w tym do rodzenia, w stroju do rodzenia. Ej, co ty myślisz o jedzeniu? Chodź na porodówkę, a nie. Ej, on poszedł, nie? Zostawił ją samą. Te nogi nieogolone. Ciekawe, co nam się urodzi. To dziewczynka! Nazwijmy ją po ojcu Erika. No ogólnie my to nie mamy domu, nie? Więc będziemy musieli wziąć od razu dorosnąć Erikę i zabierzemy ją do naszego domu nowego u sąsiadów. Ej, ona jest podobna do Gochy. Ej, nie wiem, czy on uwierzy, że to jest jego dziecko. Czemu takie dziecko nam wyszło? Co? Czy coś się stało z grą, czy co? <gasps> Brant jest ojcem! Jak to się stało? Nie wiem. No i dobra, Erika, jakby co, to jest twój nowy dom, żyj tutaj i możesz robić co chcesz. Ona jak u siebie od razu sobie wzięła jedzenie, się w ogóle nie przejmuje niczym. Ta się do nas spina, że śpimy teraz, nie? Ej, ona teraz się na nas wzięła, bo ciągle za nami chodzi i na nas krzyczy, no dobra. O, kto za dużo, to niezdrowo! Muszę cię prosić o opuszczenie tego miejsca. Ej, bo my właśnie gotowaliśmy dla dzieci jedzenie. I ona przyszła specjalnie na dół nas okrzycz. Ej, czemu się przebrałaś w piżamę porodową? Ej, dawaj, bierz ich na litość. Ostatnio się udało. Ale ostatnio, dobra, co prawda, nie wiem, co za rzeczy z małżeństwa. Podejdź tutaj. Ej, dziecko nam z domu wyrzucili. Zapukaj do drzwi. Dopiero co cię wyrzucono, wróć później. Później. O nie, wyrzucili nas z domu. Po 6 dniach, kochani, prawie tydzień żeśmy tam spędzili. I nie możemy wrócić teraz. Wcześniej w ogóle nie wyszliśmy, a teraz nie możemy nawet wrócić. Ale Gocha już widzi nowego sąsiada na horyzoncie. Idziemy teraz zamieszkać u kogoś innego, hehe. Zapytałam was również na moim Instagramie, ile dni przenocujesz swojego najbliższego sąsiada. Najwięcej odpowiedzi było 0 i wcale się nie dziwię, bo ja zaznaczam najbliższego, nieważne czy go lubisz lub znasz. W dodatku rozwaliliśmy im małżeństwo, brudziliśmy, bałaganiliśmy i często byliśmy chamscy w stosunku do domowników. Ale najlepsze jest to, że najbardziej ich wszystkich wkurzyło to, że chodziliśmy u nich spać, że po prostu spaliśmy w łóżku. Na drugim miejscu było gotowanie. No i tak jak z gotowaniem wystarczy być uważnym i nie gotować w towarzystwie innych simów lub przestawać gotować, gdy się zbliżają, to tak z spaniem jest duży problem, bo same drzemki są kiepskie. Dlatego chcę was zapytać, napiszcie mi w komentarzu, jaka jest taka jedna rzecz, która sprawiłaby, żebyście wyprosili swojego sąsiada z domu, gdy miałby u was nocować. Taka jedna rzecz, która sprawia, że nie, wypadł z mojego domu, bo w Simsach jest to właśnie <laughs> spanie. Super mi się grało, fajnie, że to sprawdziliście razem ze mną. Dzięki bardzo za oglądanie, stawcie łapkę w górę, czekam na wasze komentarze. Hejka!